Tutaj kolega spod piątku sprzedaje wspaniałe wędliny. Zapach unosi się na całe targowisko. Czy nie warto właśnie kupować takich produktów bezpośrednio od rolnika, który przywozi swoją własne, swoje własne produkty, gdzie mieszkańcy miasta mogą kupić te produkty? Zapytam tutaj koleżankę rolniczkę, czy takie miejsce sprzedaży dla rolników jest potrzebne?
E, Oczywiście, że tak. Ryneczek Marszałkowski daje nam możliwość zaprezentowania naszych em, produktów, a przede wszystkim możliwość spróbowania em, naszych wyrobów em, tutaj lokalnej społeczności w Łodzi. Także z niecierpliwością czekamy na mm, tą nową inwestycję mm, i serdecznie polecamy, zapraszamy na nasz ryneczek.
Ja mam konkretną propozycję budowy właśnie z prawdziwego zdarzenia takiego targu ekologicznego dla, dla rolników i na pewno targ powinien być na dole, a na górze restauracje, żeby z tych produktów wysokiej jakości można było przyrządzać super dania dla gości, którzy odwiedzają województwo łódzkie.
Muszę powiedzieć, że jak jest zimniej i przychodzę tutaj na chwilę, to jestem pełna podziwu dla wytwórców żywności, którzy tutaj spędzają naprawdę kilka godzin w takiej temperaturze, więc myślę, że warto, na pewno zachęciłoby to też inne osoby do przychodzenia tutaj, robienia zakupów.
Tak. Chciałbym pani zdradzić tajemnicę. Mam taki plan, żeby zbudować taki ryneczek z prawdziwego zdarzenia, jak są, jak na przykład La Rambla w Hiszpanii, gdzie rolnicy bezpośrednio sprzedają, a na górze są restauracje, gdzie z tych produktów wysokiej jakości można również zjeść pyszny obiad.
Mhm. Myślę, że byłoby to wspaniałe.
No, także cieszę się, że
Bardzo dobry pomysł. Uwielbiam Hiszpanię, uwielbiam to miejsce, więc połączenie byłoby super.
to nie musi pani mieszkać w Hiszpanii, wystarczy w Łodzi, żeby mieć te produkty naszych rolników wysokiej jakości. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo wzajemnie. Zapraszam na ryneczek tutaj.
To oczywiste, że jako członek zarządu wojewódzkiego wspieram rozwój rolnictwa i obszarów wiejskich. To oczywiste, że promuję żywność wysokiej jakości. To oczywiste, że mieszkańcy miasta województwa łódzkiego muszą korzystać z produktów bezpośrednio od rolników. To oczywiste, że promujemy żywność wysokiej jakości. To oczywiste, że musimy zbudować ekologiczny targ marszałkowski w sercu Łodzi.